Witajcie kochani w kolejnym przekazie od Archaniołów. Dzisiaj nadaję z pół terenu, więc w tle mogą być jakieś dziwne dźwięki i wizja może się trząść, ponieważ kręcę z ręki. Ale najważniejsze jest, że przekaz będzie i słowa do Was dotrą. Więc dzisiaj, żeby maksymalnie skondensować i skrócić filmik, ominiemy B H P. Powiem tylko takie bardzo ważne i bardzo skrócone punkty. Jesteśmy w czytaniu zbiorowym, więc nie wszystko każdemu może pasować. Weźcie tylko to, co Wam rezonuje, całą resztę zostawcie dla innych. Druga rzecz, to jest czytanie bezterminowe, więc jeżeli, um, niezależnie od tego, kiedy ja to wpuszczam w sieć, przyjdzie do Was wtedy, kiedy ma przyjść i kiedy macie ten, te słowa i ten przekaz e, otrzymać. Jeżeli padną słowa dotyczące przyszłości, to bierzcie to wyłącznie informacyjnie. Nie jest to wyryte w kamieniu, to jest tylko informacja, co jest na horyzoncie i macie wszelką moc, żeby to zmienić, jeżeli wizja Wam się nie spodoba. I tyle. I wybierzcie sobie grupę. To jest grupa pierwsza, to jest grupa druga. Jeśli rezonuje Wam jedno piórko, to weźcie to, które Wam rezonuje. Jeśli oba, to weźcie oba, a jeżeli najpierw tak bardziej rezonuje Wam drugie piórko, ale to pierwsze też do Was mruga, to odsłuchajcie przekazu w takiej kolejności. Najpierw drugie, potem pierwsze. No i co? I lecimy. Grupa pierwsza, grupa druga. Witaj, grupo pierwsza. Wybraliście to piórko i tu jest dla Was przekaz. Karty są wcześniej potasowane dla technicznego, dla technicznych aspektów. I karty dzisiaj dla Was i przekaz. Najpierw mam potrzebę odczytania kart. Rzadko bardzo to robię i rzadko na te karty patrzę tak głębiej, ale macie tak, karta słońca. Ten dzień przyniesie Ci promienie słońca i radość i tego Wam bardzo życzę. Karta wsparcia. Nigdy nie jesteś sam. Wsparcie przybędzie z każdej strony. Działaj. I karta odkrycia. To, co ukryte lub zgubione, zostanie odkryte lub odnalezione.
Ok. Dzisiaj do Was wychodzą dwaj archaniołowie, Jofiel i Uriel. I pierwsza, absolutnie podstawowa rzecz jest taka, żebyście um, zwrócili uwagę na oczyszczenie. I to oczyszczenie może być wielowymiarowe. Może dla niektórych chodzi o po prostu zrobienie fizycznego porządku w swoim otoczeniu. Może dla niektórych jest to uregulowanie jakichś spraw prawnych albo wzięcie się za kupkę rzeczy odkładanych na wieczne niezrobienie, ale jednak tutaj archaniołowie po prostu zachęcają Was do tego, żeby się tym zająć. A dla niektórych może to być um, takie, taka informacja o tym, że energetycznie przydałoby się oczyścić. I tutaj bardzo polecam białą szałwię, palo santo, kąpiel w czarcim żebrze albo taką roślinkę zmartwychwstanka. Albo jeżeli macie jakiś taki rytuał oczyszczenia, taki swój indywidualny, to dobrze by było to przeprowadzić. I to jest pierwsza informacja. A druga jest, to jest takie poczucie, jakby spływało do Was natchnienie, albo jakby spływały do Was takie nowe siły, które um, będą Was wspierać w działaniu. Może właśnie um, w, w kończeniu niedokończonych spraw, albo przekopywaniu tej kupki na wieczne niezałatwienie. Natomiast to jest taki czas porządków bardzo i bardzo Was do tego zachęcają, ponieważ w jakikolwiek sposób wcielicie to w życie, na jakimkolwiek poziomie Waszej rzeczywistości, to będzie bardzo przekładało się na inne poziomy. Więc jeśli zrobicie porządek w swoim otoczeniu, to przełoży się to na Wasze samopoczucie, na Wasz spokój. Usłyszałam na jakość snu, jakość snu i taki relaks. Tak jakbyście w bardzo ściśnięte emocje wpuszczali świeże powietrze.
I mówią, że oni będą Wam oświetlać drogę. Więc jeżeli mówimy tu o załatwianiu jakichś spraw, to oni są przy Was po to, żeby ułatwić Wam dobrnięcie do celu w tych sprawach. Czyli będą Wam stwarzać okoliczności, będą naprowadzać odpowiednich ludzi, tak żeby Wasze ścieżki się przeplotły i tak żeby um, oni, w sensie ludzie, którzy będą trochę takimi reprezentantami anielskimi, pomogli Wam dojść do jakiegoś rozwiązania i do jakiegoś poziomu. I to jest, kochani, na dzisiaj dla Was od nich. Przytulam Was bardzo, bardzo mocno. Miejcie wspaniały czas i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa! Witaj, grupo druga. Wybraliście to piórko i tu jest dla Was przekaz. Już to ogarniam, układam. Mhm. Dzisiaj wychodzą do Was tacy archaniołowie. Mamy tutaj Rafaela, który jest nadwornym uzdrowicielem. Jest archanioł Muriel, to jest um, trochę anioł, trochę anielica, ponieważ ma bardzo dużo żeńskiej energii, więc pewnie w większości będę mówiła o niej per ona. I oni są w, w pierwszym rzędzie, w pierwszym, na pierwszym planie. Natomiast gdzieś za nich mm, trochę tak wygląda um, Archanioł Michał i jeszcze ktoś tam jest, ale jeszcze nie wiem kto. Więc jak, jak będzie potrzeba, to się y, ujawni po prostu. Ale pierwszym głosem mówią y, Rafael i Muriel. I oni mówią o tym, że łagodność, takie spojrzenie miłości, Bardziej wejście w zrozumienie niż w walkę. Że to będzie bardzo uzdrawiające i dla Was, i dla całej sytuacji. Nie wiem, czy te, mm, każdy to przyłoży do siebie, ale mam wrażenie, że to jest sytuacja, która nawiązuje też do drugiej osoby, że jest jeszcze ktoś yy, i między Wami jest sytuacja i jakaś taka zadziora tam między Wami jest, jak, jakiś papier ścierny. I Muriel i Rafael mówią, że łagodne spojrzenie na sytuację, łagodne spojrzenie na siebie i na tą drugą osobę bardzo Wam pomoże. I to jest klucz do rozwiązania tej sytuacji i przede wszystkim do uzdrowienia Was w, w tym, w czym się znaleźliście. I Michał mówi, że um, do tego, żeby w ogóle do tej łagodności dojść, potrzebny jest Wam dystans. Takie chirurgiczne odcięcie emocji, które są na bieżąco teraz w Was. Bardzo dobrą techniką do uwalniania takich sytuacji emocjonalnych jest napisanie listu do takiej drugiej osoby. Listu, które piszecie po prostu strumieniem świadomości, lecicie tymi słowami, którymi czujecie, a potem ten list się pali. Ważne tylko, żeby nie czytać tego, co się napisało. I takich listów należy napisać tyle, ile Wam potrzeba do tego, żebyście poczuli, nabrali tego dystansu i poczuli, że jesteście absolutnie w pełni zdolni do tego, żeby spojrzeć łagodnie na tą drugą osobę. Bardziej ze zrozumieniem, a nie z ocenianiem. I Rafael, i Muriel bardzo Was w tym wspierają. Michał, ciekawe jest to, bo Michał jest zwykle taki zero-jedynkowy. Ocierałby się, gdyby był człowiekiem, to ocierałby się o surowość. Ale mówimy o archaniele, więc jakby tu nie ma miejsca na surowość. Ale niezwykłe dla niego jest to, że puszcza do Was oczko i się uśmiecha.
No, niewiele razy widziałam Michała puszczającego oczko. Także ten dystans jednak będzie dobrym pomysłem. A może chcielibyście skorzystać z techniki obśmiewania sytuacji. Wiecie, jak już nie wiadomo, jak zareagować, to zareagujcie śmiechem. I może to też będzie bardzo pomocne. Próbuję dojrzeć, kto tam stoi za Michałem. Aha, okej, ponieważ ym, jest taka fioletowawa poświata, co kieruje mnie do Metatrona i Raziela. Nie do Raziela. Dlaczego powiedziałam Raziela? No dobrze, pojawił się Raziel, to, to Raziel i Metatron. A to znaczy, że sprawa jest po pierwsze gruba, po drugie bardzo transformacyjna, po trzecie wynikowo trzeba to załatwić. I macie cały, cały zastęp naprawdę potężnych archaniołów za sobą, którzy Was w tym wspierają. A ja bardzo mocno trzymam za Was kciuki i widzimy się następnym razem. Pa, pa!